Dzień dobry, jest czwartek, 4 sierpnia, minęła godzina 14. Renata Molenda, zapraszam do studia Lotto. Żeby grać w mini Lotto wystarczą drobne. Zakład z typowaniem 5 liczb kosztuje złotówkę i 50 groszy, a kto trafi te wszystkie liczby, może wygrać nawet kilkaset tysięcy złotych. Aktualny rekord tego roku to piątka warta ponad 370 tysięcy złotych, natomiast najwyższa jak do tej pory wygrana to prawie 480 tysięcy złotych. W mini Lotto można grać codziennie, a w Multi Multi oraz Kaskadę dwa razy dziennie. Na ich losowania zapraszam już teraz, a na koniec programu podam Państwu wynik super szansy. W Multi Multi trwa promocja. Do soboty wszystkie wygrane przy typowaniu 6 liczb są o połowę większe w tej samej cenie. Grając z plusem mogą Państwo wygrać 6450 zł, a zwiększając odpowiednio stawkę nawet 64,5 tysiąca złotych. Zapraszam na losowanie Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 21, 29, 26, 76, 34, 13, 8, 46, 49, 11, 18, 71, 17, 27, 30, 14, 69, 62, 55, 78. Liczba 78 jest plusem.
Trzy razy w tygodniu, we wtorek, w czwartek oraz w sobotę mogą Państwo wygrać w Lotto. W dzisiejszym czwartkowym losowaniu pula na wygrane pierwszego stopnia to gwarantowane 2 miliony złotych. Do zakładu Lotto warto dopłacić złotówkę i dzięki temu zyskać szansę na 1 000 000 złotych w Lotto Plus. Powodzenia! Przypominam Państwu, że trwa loteriada. Do wygrania jest 1000 atrakcyjnych nagród, a wśród nich sztabki złota, rowery elektryczne, zegarki sportowe i wiele, wiele więcej. Aby wziąć udział, wystarczy kupić dowolny produkt Lotto za minimum 6 zł i zarejestrować kod na stronie loterii. Warto pamiętać, że wybierając grę Lotto lub Lotto Plus za minimum 6 zł na jednym kuponie, dodatkowo zyskują Państwo szansę na 1 z 3 milionów zakładów Lotto. Loteria potrwa do 31 sierpnia 2022 roku. Szczegóły na www.loteriada.pl. Los Kaskady kosztuje 2 zł i daje aż dwie szanse na wygranie 250 tysięcy złotych. Żeby zdobyć taką wygraną, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb na swoim losie. Tego Państwu życzę i zapraszam na Kaskadę. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 12 liczb. Oto wylosowane liczby. 14, 2, 17, 4, 16, 12, 18, 22, 24, 10, 11, 13. Jutro wieczorem w Helsinkach odbędzie się losowanie Eurojackpot. Teraz do zdobycia jest 140 milionów złotych. Z taką wygraną można doświadczać jeszcze więcej. Zachęcam więc Państwa do gry, a jedyne co trzeba zrobić, to wytypować 5 liczb z 50 oraz 2 liczby z 12. Życzę Państwu celnych typowań i wielkich wygranych. Ceny zdrapek zaczynają się od kilku złotych, a wygrać w nich można setki tysięcy złotych, a nawet miliony złotych. W zdrapce bonus 7 do wydrapania są 3 główne wygrane po 470 tysięcy złotych oraz wiele innych atrakcyjnych wygranych niższych stopni. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad 22 miliony 600 tysięcy złotych. Więcej informacji o zdrapce na stronie lotto.pl. Za chwilę podam Państwu pierwszy dziś wylosowany numer Super Szansy. Najpierw jednak przypomnę, jakie liczby padły w losowaniach Multi, Multi oraz Kaskady. Zacznę od Multi Multi.
21, 29, 26, 76, 34, 13, 8, 46, 49, 11, 18, 71, 17, 27, 30, 14, 69, 62, 55, 78. Liczba 78 jest plusem. W kaskadzie do zdobycia było 250 tysięcy złotych. Żeby cieszyć się taką wygraną, trzeba było mieć szczęście w losowaniu takich oto liczb. 14, 2, 17, 4, 16, 12, 18, 22, 24, 10, 11, 13. Jeśli wygrana w jednej grze to dla Państwa za mało, zawsze mogą Państwo zagrać o dodatkowe 2 miliony złotych w Superszansie. Wystarczy tylko aktywować siedmiocyfrowy numer, który znajdą Państwo na kuponach wybranych gier Lotto. Koszt aktywacji to tylko 2 zł. W pierwszym dziś losowaniu padły takie oto cyfry. 5, 5, 6, 9, 5, 1, 3. Gratuluję wygranych. Kolejny numer poznamy w wieczornym studiu Lotto. W Mini Lotto, tak jak większość gier Lotto, można grać online. Na lotto.pl trafiło się już 100 piątek, w tym jedna warta prawie 400 tysięcy złotych. Przez internet gra już ponad 850 tysięcy osób. Warto założyć internetowe konto gracza i do nich dołączyć. Nasze spotkanie dobiega końca, ale widzimy się jeszcze dziś o godzinie 22 w wieczornym studiu. Można je oglądać m.in. na antenie TVP3. Miłego popołudnia, do zobaczenia.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nabierasz wiatru w żagle i odkrywasz swoje pasje na nowo. A to dopiero początek. Teraz do wygrania 140 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.